Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami roku 2022. Także pokażę Wam tutaj kosmetyki, jak widzicie już tutaj na pierwszy rzut oka, do pielęgnacji i w drugiej części pokażę Wam kosmetyki do makijażu. Jeszcze nie wiem, czy podzielę ten filmik na dwie części, czy pokażę Wam wszystko w jednej. Zobaczę, jak mi to wyjdzie czasowo, ale może bez zbędnego gadania przejdziemy do rzeczy. Tutaj pokażę Wam mój po prostu hit tego roku. Jest to płyn micelarny od Eveline. Mamy tutaj bardzo dużą pojemność, 650 ml. Powiem Wam tak w skrócie, że bardzo dobrze usuwa wodoodporny makijaż, oczyszcza. Moja twarz jest w dotyku i mamy wrażenie nawilżenia. Nie podrażnia i nie szczypie w oczy, co dużo różnych płynów potrafi mi to zrobić. Także myślę, że to jest hit po prostu nie tylko mój, ale większości z Was. Także tutaj już jest niestety puste opakowanie, ale kolejne czeka w zapasach, także to jest numer 1. Kolejnym produktem, tutaj nie będę za dużo mówić, jest to po prostu dezodorant od Nivei. Ja zawsze kupuję ten, nie lubię zmieniać dezodorantów, jeżeli już któryś mi pasuje, także to będzie to. Jeśli chodzi o mycie twarzy, to mam tutaj taki żel micelarny do demakijażu twarzy i oczu od Lirene. Jest bardzo dobry, również radzi sobie świetnie, żeby zmyć makijaż. Wiecie, ja najpierw zmywam makijaż płynem micelarnym, a potem używam jeszcze takiego żelu. Także to jest po prostu super produkt i na pewno kupię go ponownie. I tutaj mamy brzoskwinie i aloes. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, jak tam ostrość złapie, ale jest naprawdę świetny. Jeśli chodzi o pielęgnację moich włosów, mam tutaj szampon odbudowujący oraz odżywkę rozplątującą. Jest to Loreal Elseve Dream Long. Szampon nie podrażniał mojej skóry głowy, bardzo dobrze domywał włosy, nic się złego nie działo, bardzo dobrze się pienił. Natomiast odżywka jest po prostu świetna. Nałożyłam ją, trzymałam dosłownie chwilę, od razu ją praktycznie spłukiwałam. Włosy po użyciu były miękkie i bardzo dobrze się je rozplątywało, znaczy rozczesywało.
Jako dwa ostatnie produkty pokażę Wam tutaj odżywkę do paznokci od Eveline 8 w 1 Total Action. Myślę, że jest to odżywka dobrze znana wszystkim. To jest moje nowe opakowanie, także czeka właśnie na swoją kolej, ale jest to już któraś z rzędu buteleczka. A tutaj chciałam Wam pokazać moje ukochane gumki do włosów. Myślę, że również są Wam wszystkim bardzo dobrze znane. To są te gumki sprężynki. Teraz mam akurat przezroczyste, ale głównie korzystam z czarnych. Także w moim przypadku one sprawdzają się po prostu idealnie. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację. A teraz pokażę Wam moich ulubieńców do makijażu. Także nawet tutaj pojawiła się, jak widzicie, gąbeczka do podkładu. Jest to gąbeczka Skillsa. Ja je bardzo lubię, dostępne są w Rossmannie, chyba nawet w trzech kolorach, jak się nie mylę. A w ogóle tych gąbeczek jest bardzo duży wybór. Teraz widziałam nawet są nowe, chyba waniliowa i czekoladowa. Mam nadzieję, że je upoluję. Są bardzo mięciutkie, na długo wystarczają, bardzo dobrze rozprowadzają podkład i co najważniejsze, nie wciągają tego produktu jakoś dużo. Hit po prostu, który w tym roku mi zrobił, jest to podkład od Loreal True Match. Ja mam swój w numerku 1,5 Linen. Linen. Jest to najlepszy podkład dla mnie ever. Będę do niego wracała cały czas. Pięknie wygląda na buzi, nie wchodzi w zmarszczki, nie podkreśla suchych skórek, nie wchodzi w pory. Kolor jest dla mnie w tym momencie dobrany bardzo dobrze. Jest delikatny, zakrywa delikatne niedoskonałości, czy nawet, wiecie, zaczerwienienia. Także to jest po prostu mój hit hitów. Odkryciem tego roku jest to, chyba też myślę, w większości Was znany korektor od Lovely Liquid Camouflage. Ja Wam pokażę, on ma taki, o, taki gruby dosyć aplikator. Nie wiem, nie chcę się wyostrzyć chyba. O, tutaj będzie widać. To jest po prostu najlepszy korektor, ja go używam pod oczy i na twarz. Ja mam go w numerku 02. Zakrywa cienie, zakrywa zaczerwienienia, niedoskonałości, także i w ogóle jest w super cenie na promocji, a nawet za cenę regularną warto jest go kupić.
I jeżeli chodzi o puder, to to jest po prostu puder najlepszy na świecie. Jest to Max Factor sypki puder rozświetlający. Powiem Wam, że on na buzi wygląda przepięknie. Nadaje się zarówno na całą twarz, jak i pod oczy. Nie podkreśla zmarszczek, utrzymuje makijaż cały dzień, niewymagane są poprawki, nic się nie ściera. Buzia jest pięknie rozświetlona, także bardzo warto go kupić. Nawet przy tej cenie regularnej byłabym skłonna go wziąć, ale wiecie, jak możecie poczekać na promocję, to dlaczego nie? Teraz pokażę Wam kilka produktów, jeżeli chodzi o oczy i brwi. Oczywiście pomada od Wibo Eyebrow Pomade. Jest to moja pierwsza pomada, jakąkolwiek używałam. Ja mam w kolorku 2 Dark Brown i jest naprawdę bardzo fajna, łatwo się nią maluje brwi, nie zrobiłam sobie nią krzywdy, a nigdy wcześniej nie miałam styczności z pomadą, także fajny i niedrogi produkt. Oj, czekajcie chwilkę. Jedna z lepszych, nie chcę nam się wyostrzyć, jedna z lepszych kredek do brwi jest to Wibo. To też jest chyba w numerku Dark Brown, jak się nie mylę. Z tej strony mamy taką oto, proszę, kredeczkę. Z drugiej strony mamy szczotkę do przeczesywania naszych brwi. Tą kredką też pięknie wyrysujemy brwi, podkreślimy je, dorysujemy brakujące włoski, także świetny wybór. Najlepszy tusz na świecie jest to Maybelline. Zaraz Wam pokażę. On już niestety idzie do denka, ponieważ już nie daje rady za bardzo na moich rzęsach, ale to nic, mamy świeże opakowanie, szczoteczka silikonowa, taka wiecie, wygięta. Po prostu najlepszy tusz na świecie. Zawsze będzie w mojej kosmetyczce. Tutaj coś nowego, czego wcześniej nie znałam i nie używałam. Jest to eyeliner w pisaku od Eveline Variete. Variete. Widzicie, z takim cienkim aplikatorkiem i możemy nim zrobić bardzo fajne, cienkie kreski i on jest wodoodporny i naprawdę trzyma się cały dzień, mimo nawet jeżeli wyjdziecie w taką pogodę, jak jest teraz, czyli śnieg, zimno, on i tak zostanie tam, gdzie go sobie narysujecie. I coś, co odkryłam również w tym roku, a dokładniej w drugiej <clears throat> połowie roku. Jest to najlepsze duo do rzęs, jakie istnieje. Są to dwa tusze od Wibo. Pierwszy jest to Extravaganza, a drugi jest Burlesque. Także na promocji również go dostaniemy w super cenach. Powiedzcie mi, kto policzył, ile razy ja w tym moim filmie dzisiaj powiedziałam słowo także, bo właśnie się na tym złapałam.
Więc przechodząc do tych tuszy, najlepsze duo, nie lubię ich używać osobno, ale razem to po prostu na moich ciężkich rzęsach robią petardę. Może Wam nawet kiedyś zrobię test na kanale, jak to się prezentuje. Dajcie znać, czy byście chcieli. Jeżeli słyszycie jakieś hałasy w tle, to wybaczcie, ale syn tu ogląda bajki i trochę tutaj urzęduje po swojemu, <laughs> także musicie mi to wybaczyć. Jeśli chodzi o usta, to jest to na dzisiaj przedostatnia kategoria i mam tylko właściwie dwa produkty. Mam tutaj dwie matowe pomadki w płynie od Max Factor. Nie pamiętam, jak one się w tym momencie nazywają, ale zostawię Wam dokładną listę pod filmikiem w opisie na dole. Jedna jest w kolorze 160, a druga jest, nie wiem, czy to się wyostrzy, w numerku 001. Tu Wam pokażę, jak wyglądają. To jest 001. Widzicie, ma taki aplikator. Ona zastyga na matowo. Jest bardzo trwała. Musiałam do ich zmycia użyć olejku dwufazowego, bo nic sobie z nim nie chciało poradzić. Tak się prezentuje 001. W tym świetle może być ciężko, ale postaram się kupić taką, wiecie, chociaż lampę, żeby było lepsze światło. A tutaj dla porównania mamy 106, to jest 160, to jest 001, sorry za mojego obdrapanego paznokcia. I jeśli chodzi o usta, to tutaj mam jedną pomadkę w sztyfcie, tak to możemy nazwać, w numerku 005 Simply Nude. Ona jest taka dosyć bardzo kremowa, naturalny, taki w miarę naturalny odcień, idealny, myślę, jest na co dzień. Widzicie, ja lubię takie różowo-nudziakowe odcienie. A widzicie, jeszcze jedna sztuka mi się zagubiła do kategorii ust. Jest to błyszczyk od Rimmela Oh My Gloss. On jest w numerku, gdzie tu jest numerek? 100 Love Bug, czy jak to tam się czyta, nie zwracajcie uwagi na to, bo czasami mogę coś poprzekręcać. On jest taki, widzicie, bardzo delikatny, z taką piękną poświatą. Super jest na co dzień. Nawet jeżeli nie mamy makijażu na sobie, to też jest świetny. A teraz przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli twarz. Czyli inaczej mówiąc róże i rozświetlacze. Jeśli chodzi o róż, to moim ukochanym Jest na dzień dzisiejszy Max Factor Facefinity Blush. On jest w numerku, tutaj macie chyba nazwę, jest 05 Lovely Pink. On, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale on jest taki delikatnie różowy ze złotą poświatą. Pięknie wygląda na policzkach. Policzki są pięknie podkreślone, rozświetlone. Możemy sobie, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, budować nawet ten efekt. Czy chcecie bardziej delikatnie, czy bardziej, żeby było to mocniej widać. To jeśli jesteśmy przy różach, moim drugim ulubionym różem jest to Bourjois w numerku 95. Tutaj mamy taki piękny odcień różu. W opakowaniu dostajemy pędzelek oraz lustereczko. A w ogóle te róże pięknie pachną. Ten już ma mocniejszy pigment i nie ma aż tylu... Wyostrzy się czy się nie wyostrzy? No nie chce się wyostrzyć. Nie ma tylu złotych drobinek. Mam tutaj również do pokazania Wam dwa rozświetlacze. Pierwszy jest to Rimmel Highlight w numerku 01001 Stardust. Taki piękny złoty rozświetlacz, który zostawia taką cudowną taflę. Zobaczcie, jak to się w ogóle błyszczy. Jest po prostu cudowny. I drugi jest to Catrice w numerku 020. Ma takie ładne też tłoczenie w środku, ale widzicie, już troszkę się zmazało. To już jest bardziej taki różowo-szampański, bym powiedziała. O, tutaj macie. Widzicie, on też taką piękną taflę daje. Jest po prostu cudowny. I ostatnią rzeczą z tej kategorii jest to już chyba moje, nie pamiętam już też któreś opakowanie, paletka do konturowania od Wibo. Mamy bronzer, róż i rozświetlacz. To jest jeszcze świeża sztuka, nieśmigana. Mamy również lustereczko. Produkt prezentuje się tak. Róż po prostu tutaj wymiata. Mam nadzieję, że uda mi się któryś dzień zrobić Wam makijaż z tą paletą, bo po prostu to jest ten róż, to jest po prostu mistrzostwo świata. Także tak się prezentują ulubieńcy tego roku kosmetyczni. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, jakie mieliście z tych kosmetyków, co używaliście, co nie. A ja już się z Wami żegnam i do następnego. Pa!